Od lutego 2012 roku zaczyna obowiązywać nowa ustawa o kierujących pojazdami, a wraz z nią powinny wejść w życie rozporządzenia wykonawcze, które mają regulować zasady prowadzenia szkolenia i egzaminowania kandydatów na kierowców. W chwili obecnej kształt rozporządzeń jest bardzo mało zaawansowany. Wydane zostały przez ministerstwo projekty, w których zaprezentowano zasady szkolenia. Zadania, które należy wykonać, można powiedzieć śmiało, że są oderwane od rzeczywistości. Z jednej strony dość trudne do wykonania, z drugiej strony trudno wyobrazić sobie sytuacje, w których mogłyby być przydatne w ruchu miejskim, czy też w każdej innej sytuacji, gdzie poruszają się przyszli kierowcy, których my szkolimy. Zapomniano całkowicie o takich rzeczach jak nauka defensywnej jazdy, jak dbanie o bezpieczeństwo ruchu drogowego, jak nowoczesne systemy, które działają w pojazdach. Rozporządzenia wydaje się, że zostały oparte o literaturę pochodzącą z lat 40., 50. poprzedniego wieku, o czym chociażby mogą świadczyć fakt rozwiązania i instrukcje dotyczące uruchamiania motocykla, obsługi pojazdu, redukcji biegów z międzygazem w samochodzie osobowym i tym podobne. Jestem Marcin, będę Cię uczył jeździć.
Jeździć.
Jak Ty, chłopczyku, masz na imię? <laughs>
Julek.
No Julek, żebyśmy mogli pojechać, to powinniśmy przede wszystkim sprawdzić stan techniczny motocykla, zobaczyć, czy wszystko działa. No i chyba co najważniejsze, uruchomić jego silnik, bo bez tego owszem możemy pojeździć, ale pchając się nawzajem. No to cóż, może przystąpimy do tej skomplikowanej operacji uruchomienia silnika.
Nie wiem, od czego zacząć.
Myślę, że to nawet dobrze, że nie wiesz, bo od tego jest nauka jazdy, żeby cię czegoś nauczyć. W 2011 roku rozpocząłbym od tego, żeby użyć kluczyka po prostu, więc no, to użyj.
To by było najprostsze.
Należy go wcisnąć.
To jest skrót.
Należy go wcisnąć. W tym momencie już mamy włączony zapłon, czyli bardzo proste rozwiązanie. Takie wciśnij i jedź. No i teraz cóż, należałoby zasilić nasz układ paliwowy paliwem, czyli
Czyli tu zobaczymy, czy jest.
no możemy zobaczyć tutaj, czuć, że jest. <laughs> Czyli co, nie pozostaje nic innego jak uruchomić silnik. Otwieramy kranik paliwa. Teraz używamy przycisku przelewowego, tak żeby napełnić komorę pływakową. O, są żywe dowody na to, że jest paliwo. I na wyłączonym zapłonie, zgodnie z zapisem rozporządzenia, należy przynajmniej trzykrotnie kopnąć w rozrusznik nożny.
Teraz jesteśmy gotowi do tego, żeby uruchomić zapłon, czyli wcisnąć kluczyk i próbujemy uruchomić starterem motocykl. No i chodzi. Tak jest wtedy, kiedy wszystko jest w 100% sprawne, tak jak ja to w tym pięknym motocyklu. I technika działa razem z nami.
Gorzej jak nie działa.
Gorzej jak technika nie będzie działała razem z nami. Wtedy uruchomienie takiego motocykla może zająć trochę dłużej czasu. Według nowego rozporządzenia motocyklista jest zobowiązany sygnalizować zamiar zmiany kierunku jazdy, wyciągając odpowiednią rękę, lewą lub prawą, a wtedy, kiedy zamierza skręcić w lewo i musi lewą ręką użyć klamki sprzęgła, powinien sygnalizować zamiar zmiany kierunku, układając prawą rękę łagodnie nad głową. Wtedy dłoń prawa pokazuje kierunek jazdy. A teraz postaramy się zrealizować naukę jazdy w terenie, która również jest przewidziana w rozporządzeniu. Niestety nie udało nam się znaleźć duktu leśnego z głębokimi kolejnami wyjeżdżonymi przez furmanki, ale postaramy się to zrobić chociaż w tym terenie, którym dysponujemy. Jednym z elementów, których motocyklista musi się nauczyć, to pulsacja pionowa swoim ciałem oraz pulsacja gazem. Tak przewidują zapisy rozporządzenia. Myślę, że warto również podkreślić fakt, że niezrealizowanie pełnego programu szkolenia może skutkować zamknięciem ośrodka szkolenia kierowców. Tak mówią ogólnie obowiązujące przepisy. Cóż, czasy się zmieniły, mamy coraz bliżej nowe rozporządzenie. Postaramy się nauczyć Ciebie zatem, żebyś umiał ruszać na wzniesieniu tak, jak przewidział to ustawodawca w rozporządzeniu. Powinieneś być oparty o ziemię prawą nogą, najlepiej gdybyśmy znaleźli krawężnik, bo tam jest mowa o tym, że trzeba się opierać o krawężnik. No i cóż, używamy koniecznie hamulca przedniego, czyli wychodzi na to, że hamulec tylny staje się takim prawie bezużytecznym gadżetem w motocyklu. Wciskamy klamkę sprzęgła, włączamy bieg. No i teraz próbując jednocześnie dodać gazu i puścić klamkę hamulca, próbujemy ruszyć. Wcześniej poszło nam ładnie, tym razem wymaga poćwiczenia.
No to co, żeby zacząć jeździć, trzeba będzie uruchomić motocykl. Tutaj mamy w miarę...
Silnika poszukam.
Może być ciężko, bo nie został wyposażony. <clears throat> Mamy nowoczesny motocykl, taki jakie w tej chwili używa się do prowadzenia szkolenia i egzaminowania kandydatów na kierowców. No i co byś, Julek, zrobił, żeby to uruchomić? No, myślę, że użyjemy kluczyka.
Kluczyk, najprościej.
Sprawdzimy tutaj na wskaźniki, czy wszystko działa, czyli zegary nam się same sprawdziły, tak? Mamy kontrolki. No i co? Praktycznie jesteśmy chyba gotowi do tego, żeby nacisnąć przycisk rozrusznika i za chwilę zacząć uczyć się jeździć. Teraz nauczymy się jeździć na nowoczesnym motocyklu. Mamy kierunkowskazy, które służą do tego, żeby sygnalizować zamiar zmiany kierunku jazdy. I włączając je odpowiednio, wyłączając, sygnalizujemy wszystkim uczestnikom ruchu drogowego to, co motocyklista zamierza na drodze zrobić. Myślę, że jest to dla wszystkich jasne i czytelne, bo już od kilkudziesięciu lat jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że kierunkowskazy służą właśnie w tym konkretnym celu. Julek, nauczymy się teraz ruszać na wzniesieniu. Każdy motocyklista powinien umieć sprawnie to zrobić, tak żeby motocykl nie zjeżdżał mu do tyłu wtedy, kiedy puści hamulec. W tej chwili i od wielu już lat, zgodnie z techniką kierowania, do ruszania na wzniesieniu służy nam hamulec pomocniczy. Jest to hamulec tylnego koła. W tym miejscu znajduje się dźwignia, którą uruchamiamy hamulec koła tylnego, więc prosiłbym, żebyś nogę oparł na podnóżku, użył tego hamulca, wtedy twoja ręka już nie musi trzymać hamulca przedniego. Dodatkowo ruszanie przy użyciu hamulca tylnego ma tą dużą, czy duży związek z tym, którą nogą się podpieramy. Warto podpierać się nogą lewą, bo wtedy w każdej sytuacji noga prawa może znajdować się na dźwigni hamulca i jeżeli na przykład w ruchu miejskim dojdzie do sytuacji, że czujemy, że nasz motocykl nam się cofa, od razu używając tego hamulca zatrzymujemy go w miejscu. No i teraz cóż, nie pozostaje nic innego, jak mając włączony pierwszy bieg, czyli jeżeli chcemy włączyć bieg, to na ten moment tylko przemieniamy nogi, włączamy pierwszy bieg, wracamy z powrotem. Mając włączony pierwszy bieg, patrzymy przed siebie na drogę. Prawa ręka swobodnie może dodawać gazu, lewa ręka operuje klamką sprzęgła, a prawa noga jest odpowiedzialna za to, żeby w odpowiednim momencie, zwalniając ten hamulec, motocykl ruszył. To jedziemy.